O, żarówka.
O, to jeszcze lepsza niż tamta, ty.
No.
Co macie?
A pilot jest?
Bez pilota, ona może na dźwięk reaguje, ty.
Nie ma. Ta, na głos. Tylko nie wiadomo, czy na swój zareaguje.
Ty, a to może kamera, ty.
Ty, bo jak się...
Kamera, to nie, tego nie podłączamy.
To kamera.
Nie, nie.
O, jest i karta. Nie, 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 nie.
No nie, to...
To nie, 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 tego nie uruchamiamy.
Z powrotem do pudełka.
Tak,
Daj dla mnie.
Co?
tak, nie.
Daj dla mnie.
Nie.
Nie, wywal to w pizdu.
To...
Tu. O, tu kamera idzie.
E! Tak, tak.
No i masz tu jeszcze o, o tego zajączka i tego, jakieś tam płyty, nie wiem co to jest.
Kamera, kamera. No, kurwa, dobre cwaniaki, co?
Alo, to żarówka dla mnie idzie.
Ty, to weź ją wyjmij.
To nie jest żarówka.
To wyjmij ją.
To kamera idzie.
Dobrze, dobrze.
To...
Wiesz? I nie wyjmuj karty.
Tylko tego nie...
Ja nie życzę sobie. Wiesz?
Cicho!
Tu nie będzie kam kamera. Na stole.
Patrz, cicho!
Już! Już powiedziano.
Czekaj, daj mu przeczytać.
Powiedziano.
Torba.
Masz kamerę swoją.
I kartę dawaj.
Tam karta w środku!
Nie ma karty.
O torba.
Kurwa, tu siedzi, o tu, o tu.
Co jeszcze?
Proszę tego nie włączać tylko.
Nie, on włączy.
No to...
Ale, a ja nie wiem gdzie to.
Nigdzie, to się nie podłącza nigdzie. To trzeba pod U S B.
Nie. Ja znajdę i koniec. I przykręcę i będzie kamera w domu.
Ale to będzie komuś, ktoś będzie cię oglądał.
Co?
Ktoś ma ciebie oglądać, nie ty.
<laughs>
Rozumiesz?
A.
No, A, B. Kurwa.
No to właśnie do tego mówiłem, żeby, żeby, żeby wyjął kamerę. Ten, kartę.
Ja wyjmę.